Dzień dobry, Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej. Dzisiaj temat nieepidemiczny i w zalewie złych informacji, dobre informacje od nas, a będzie je przekazywał zastępca prezydenta miasta Torunia, pan Paweł Gulewski, który jest z nami. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, pani rzecznik, witam Państwa.
I dyrektor Wydziału Komunikacji Społecznej i Informacji, dyrektor Paweł Piotrowicz, również dzień dobry. Witam panów, ale na początek od panu prezydentowi oddamy głos.
Dzień dobry. Raz jeszcze dziękuję, Szanowni Państwo. Chcielibyśmy przekazać Państwu, jak sądzę, obiektywnie bardzo dobrą informację dotyczącą tego, iż Gmina Miasta Toruń zdecydowała się uruchomić sklep specjalny sklep, u którego zarania leży naprawdę szczytna społecznie idea, a mianowicie sklep socjalny z prawdziwego zdarzenia, który by świadczył usługi dla określonej grupy mieszkańców, którzy znajdują się w trudnej sytuacji życiowej, gdzie będą świadczone usługi z zakresu sprzedaży asortymentu od powiedzmy materiałów i produktów spożywczych, po chemię gospodarczą, chemię domową, po nawet asortyment odzieżowy. Ten sklep, formuła tego sklepu będzie uzupełniona formułą kafeterii socjalnej, która również miałaby funkcjonować równolegle do tegoż sklepu. Idea sklepów socjalnych wzięła się z miast Europy Zachodniej. My analizowaliśmy przykłady, sposoby funkcjonowania tego typu rozwiązań, między innymi na terenie Wiednia, gdzie obecnie funkcjonuje co najmniej 16 tego typu sklepów. Obserwowaliśmy również przykład sklepu socjalnego, który z powodzeniem funkcjonuje już w Katowicach od grudnia 2020 roku. Rozmawialiśmy o wyzwaniach, które ta formuła sklepu narzuca partnerom, czyli gminie, bądź też podmiotowi, który prowadzi ten sklep, i zdecydowaliśmy się podobną formułę zastosować również w Toruniu. Chcielibyśmy zaprosić organizacje pozarządowe, partnerów społecznych do prowadzenia tego typu sklepu na terenie naszego miasta. O szczegółach, o kryteriach naboru ofert opowie pan dyrektor Paweł Piotrowicz z Wydziału Komunikacji Społecznej i Informacji. Ja chciałbym skupić się na kilku podstawowych rzeczach. Po pierwsze, gdzie chcielibyśmy tego typu rozwiązanie i sklep zlokalizować, ale również o tych ideach, które przyświecają nam, jeśli chodzi o uzyskanie pewnych rezultatów uruchomienia tego sklepu w krótkiej perspektywie. To przede wszystkim integracja społeczna, to przede wszystkim pomoc dla ludzi, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji bytowej.
Ten sklep kierowany jest przede wszystkim do osób, które już do tej pory korzystają z oferty Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, którzy korzystają z różnego rodzaju pomocy. Z informacji z MOPR-u wiemy, że jest to około 4600 osób, jeśli chodzi o gminę miasta Toruń, więc to jest przede wszystkim ta pierwsza kategoria osób, której będzie umożliwione korzystanie z tego sklepu. Warto powiedzieć, że nie każdy z nas będzie mógł zrobić zakupy w tym sklepie z uwagi na właśnie pewien pułap i pewne kryteria, które chcemy zawrzeć tutaj w umowie z partnerem społecznym. Przede wszystkim są to osoby potrzebujące pomocy, które będą mogły zrobić zakupy za naprawdę bardzo małe pieniądze. Jedną z idei tego sklepu jest to, że większość towaru, jak nie cały asortyment, jest oferowany w cenach, które są poniżej 50% ich rynkowej wartości, jeśli chodzi o produkty spożywcze. Czasami w tego typu sklepach można nabyć chleb za 50, 60, 70 groszy. I właśnie tego typu rozwiązania będziemy chcieli również realizować za pośrednictwem partnera zewnętrznego. O tych kryteriach i o szczegółach będzie mówił w późniejszym etapie konferencji pan dyrektor. Chciałem powiedzieć kilka słów o lokalizacji, bo analizowaliśmy zasób miejski pod kątem najbardziej adekwatnej propozycji lokalowej. No i okazało się, że rzeczywiście takowy mamy. Ci wszyscy, którzy z Państwa wiedzą, gdzie znajduje się taki pasaż handlowy vis-a-vis rektoratu przy ulicy Gagarina 152, wiedzą też doskonale, że jest on bardzo dobrze zlokalizowany. Tam znajdują się na parterze dwa lokale, jeden typowo przeznaczony pod działalność właśnie sklepu socjalnego, którego powierzchnia oscyluje gdzieś w granicach 152 metrów kwadratowych, który mógłby służyć właśnie za ten sklep. Tu widzą Państwo elewację tego sklepu, tej nieruchomości, lokal, którym niedawno przeprowadzono gruntowny remont, jest przystosowany do prowadzenia działalności gospodarczej. W zasadzie beznakładowo można rozpocząć tam funkcjonowanie sklepu z zapleczem socjalnym, z takim specjalnym włazem na dostawy od strony podwórka, więc naprawdę lokal dedykowany w zasadzie tej działalności. Drugi lokal, który uzupełniałby tą formułę produktu społecznego, gdzie chcielibyśmy aktywizować z kolei społeczność, klientów sklepu socjalnego. Jest to lokal 80-metrowy, położony w zasadzie 3 metry, 4 metry naprzeciwko wejścia do sklepu. Jest to lokal o wielkości 80 m2, gdzie do tej pory były zlokalizowane usługi gastronomiczne, więc w zasadzie również on spełnia tą taką formułę kafeterii, która mogłaby w zasadzie beznakładowo rozpocząć swoje działania. Tu będziemy chcieli zlokalizować usługi, tak już wcześniej powiedziałem, takie, które integrują osoby, które są w trudnej sytuacji społecznej. Tam będzie świadczona pomoc psychologów, będą przeprowadzane rozmowy, warsztaty. Czy chcielibyśmy, żeby ten podmiot zarządzający tego typu usługi nam tam zabezpieczył. Jak widzą Państwo, no, lokal jest również w bardzo dobrej kondycji i w zasadzie beznakładowo mógłby służyć rozpoczęciu tej działalności. Jeśli chodzi o lokalizację, więc jak gdyby oba lokale, czyli ten segment zlokalizowany w tym kwadracie handlowym w pobliżu linii tramwajowej numer 1, takiego modułowego dosyć peronu przesiadkowego, gdzie znajdują się linie m.in. 15, 17, 26, 28, 36 i 40, więc w zasadzie z każdego zakątka miasta, z każdej części miasta można bardzo łatwo dostać się do tego miejsca i ewentualnie te zakupy dokonać już po oczywiście uruchomieniu funkcjonowania tegoż sklepu. Może poprosiłbym pana dyrektora o przedstawienie szczegółów zakresu naboru ofert, jakie priorytety i kryteria udało nam się ustalić i zaproponować organizacjom pozarządowym na zewnątrz. Chcemy, to może już uprzedzę informację, jeśli chodzi o terminy, aby no, nabór tych ofert skończył się 2 kwietnia. Jak najszybciej moglibyśmy podpisać porozumienie z danym podmiotem, który ewentualnie zgłosiłby się w tym naborze ofert, by móc jak najszybciej tego typu formułę sklepu socjalnego w tym miejscu uruchomić.
Szanowni Państwo, nie ulega wątpliwości, że w tego typu przedsięwzięciach, które mają charakter społeczny, a takim niewątpliwie jest sklep społeczny i kawiarnia społeczna, którą planujemy uruchomić w Toruniu, najistotniejszym elementem, czy bardzo istotnym elementem jest wsparcie ze strony miasta. I to wsparcie w postaci lokalu wynajętego przez miasto za złotówkę miesięcznie za każdy z tych dwóch lokali. Wyobraźmy sobie, że mamy do czynienia z sytuacją, w której organizacja pozyskana w tym konkursie będzie mogła prowadzić działalność sklepu społecznego i kawiarni społecznej, ponosząc koszty czynszu w wysokości tylko 2 zł miesięcznie za obydwa te lokale. To jest najważniejszy wkład miasta, który wspiera to przedsięwzięcie. W kryteriach obok tej wartości czynszu podaliśmy informację, że sklep musi działać co najmniej 5 dni w tygodniu, że musi działać co najmniej 5 godzin każdego dnia, że musi być w tym sklepie dostępny asortyment o charakterze przede wszystkim spożywczym, ale także chemia gospodarcza czy odzież w cenach niższych niż ceny rynkowe. Złożyliśmy zastrzeżenie, że nie można w tym sklepie handlować napojami alkoholowymi oraz wyrobami tytoniowymi. To się wpisuje w politykę miasta związaną z przeciwdziałaniem uzależnieniom i patologiom. Wpisaliśmy także, że korzystać z tego sklepu będą mogły osoby, które będą miały specjalne skierowania z MOPR-u, a więc osoby, które są gorzej sytuowane, dla których dokonywanie zakupów w sklepach zwykłych, gdzie są ceny rynkowe, stanowi znaczne obciążenie budżetowe i które będą mogły polepszyć jakość swojego życia, korzystając właśnie z niższych cen oferowanych przez sklep socjalny. Ustaliliśmy, że operatorem tej placówki może być organizacja pozarządowa, która działa co najmniej od roku, która realizuje zadania na rzecz mieszkańców Torunia i na terenie naszego miasta, która nie ma zaległości finansowych wobec miasta, rozlicza i rozliczała w sposób prawidłowy dotychczasowe zadania, które realizowała we współpracy z miastem, która wreszcie nie zalega z opłatami państwowymi typu ZUS czy typu podatki skarbowe, które należy wnosić do odpowiednich instytucji państwowych. Także jednym z warunków jest to, żeby organizacja dysponowała możliwościami zaadaptowania tych obiektów na potrzeby prowadzonej działalności, czyli wyposażenia w sklepu, w regały, w kasy, w te wszystkie urządzenia, które są konieczne do prowadzenia takiej działalności. Także istotnym warunkiem jest obowiązek zatrudnienia jako obsługi tego sklepu osób bezrobotnych mieszkających w Toruniu i tutaj będzie prowadzona współpraca z Powiatowym Urzędem Pracy dla miasta Torunia w celu pozyskania tych osób i zatrudnienia. Oczywiście oferty złożone przez organizację będą rozpatrywane przez Komisję Lokalową, której przewodniczy pan wiceprezydent Zbigniew Rasielewski. Termin składania ofert wyznaczyliśmy na 2 kwietnia, natomiast samo ogłoszenie pojawiło się w sieci internetowej 18 marca. Zostało oczywiście rozesłane do organizacji pozarządowych i opublikowane w miejskim serwisie dla pozarządówek orbitorun.pl.
To ja dziękuję Panom. Pojawiają się tu pytania i pozwolę sobie je zadać. Prośba o wytłumaczenie, w jaki sposób będzie to działało, jak te osoby uprawnione będą się legitymować w sklepie, że są osobami uprawnionymi do zakupu tych towarów, ale też dopytanie o same towary. Skoro będą kosztowały te 50% ceny rynkowej, no to trzeba będzie to zaopatrzenie w jakiś sposób zdobyć. Skąd będzie się brał ten tańszy towar w takim sklepie? Poza tym, że będzie to zadanie tego podmiotu, który będzie wynajmował te pomieszczenia?
Jeśli mogę, w zakresie pytania pierwszego, rozważaliśmy, w jaki sposób moglibyśmy się tu zabezpieczyć, w tym sensie, że tak jak powiedzieliśmy wcześniej, nie każdy z nas będzie mógł zrobić te zakupy w sklepie socjalnym z uwagi na pewną kategorię klientów, do których chcielibyśmy specjalnie zadedykować tego typu ofertę. A zatem będzie się to odbywało za pomocą tak zwanych zaświadczeń, które będą wydawane przez toruński MOPR o możliwości korzystania z tej oferty. Jak już wcześniej również powiedziałem, MOPR, czy z usług MOPR-ów dotychczasowo korzysta ponad 4600 osób w Toruniu, więc to jest ta pierwotnie nasza grupa docelowa, którą chcielibyśmy objąć i udostępnić ofertę sklepu socjalnego, jeśli chodzi o możliwość zrobienia zakupów. Pan dyrektor również mówił o tych ograniczeniach, jeśli chodzi o ilość wejść w trakcie dnia, ilość wydanych pieniędzy. Wiemy, że w Katowicach jest to jednorazowo można wydać 100 zł na te produkty, które są w asortymencie sklepu socjalnego, więc będziemy chcieli w podobny sposób ewentualnie te kryteria sformułować, ale one się odbędą już sekwencyjnie później po wyłonieniu podmiotu operatora tej formuły sklepu socjalnego. Jeśli chodzi o drugie pytanie, również potwierdzamy, że ze strony Gminy Miasta Toruń będziemy chcieli zabezpieczyć lokale, tak żeby w sposób z dużą gratyfikacją były one użyczone podmiotowi, natomiast cały ciężar zabezpieczenia łańcucha dostaw będzie spoczywał na podmiocie zewnętrznym. No, z przykładów, które obserwujemy chociażby z Wiednia, z Katowic, wprost wynika, że to NGOs czy fundacja, bądź też organizacja pozarządowa, która prowadzi tego typu przedsięwzięcie, zabezpiecza dostawy, chociażby kontaktując się z licznymi przedsiębiorcami, którzy prowadzą działalność komercyjną w zakresie chociażby produktów spożywczych, pozyskują z tego łańcucha dostaw żywność, która ma tak zwany krótki termin, ale jeszcze nadaje się do spożycia, bądź też produkty, które już są przecenione. No i tego typu zakres aktywności również jest oczekiwany, jeśli chodzi o te kryteria konkursu, który został sformułowany i teraz obecnie jest ogłoszony.
Dziękuję bardzo. Więcej do pytań nie ma ze strony obserwujących konferencję. Także dziękujemy za udział, dziękujemy za przekazane informacje. One wszystkie oczywiście w najbliższym czasie wraz ze zdjęciami, lokalizacją będą również Państwu udostępnione. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia.